Chemia dla klasy ósmej, moduł 5, otrzymywanie soli. Kolejna odsłona. Znamy już trzy metody otrzymywania soli. Wodorotlenek plus kwas, metal plus kwas i tlenek metalu plus kwas. No to za chwilę zobaczycie kolejną, ale najpierw opowiem troszeczkę. Bo być może już ją skądś znacie. Być może już ją poznaliście w jednym z dwóch bardzo podobnych kontekstów. Jeden kontekst to mętnienie wody wapiennej. Jeśli się zrobi wodę wapienną, która jest nasyconym roztworem wodorotlenku wapnia i zacznie się do niej wprowadzać dwutlenek węgla, na przykład poprzez dmuchanie przez słomkę, tylko uwaga, w okularach ochronnych wodorotlenek wapnia jest silnie żrący. Jeśli wprowadzi się ten dwutlenek węgla, to nagle ta woda wapienna mętnieje. Inny przykład, być może znacie z kontekstu właściwości soli. Jeśli mamy taką sytuację podczas tworzenia zaprawy wapiennej, że mamy tak zwane wapno gaszone, które składa się głównie z zawiesiny wodnej wodorotlenku wapnia i pozostawimy taką zaprawę wapienną do samoczynnego wyschnięcia, czyli na przykład zapaćkamy pomiędzy cegłami, postawimy cegłę i czekamy, to ona wyschnie. Dlaczego wyschnie? Bo pochłonie dwutlenek węgla z powietrza i w ten sposób dojdzie do przemiany. A jakiej? Spójrzcie na tablicę. W obydwu przypadkach ze strony zasadowej mamy wodorotlenek wapnia, wapń jest w drugiej grupie, więc dwie grupy wodorotlenowe. Natomiast w obydwu przypadkach drugim substratem jest dwutlenek węgla. I teraz, no pewnie spodziewacie się, że powstanie sól. Jaka sól może pochodzić od dwutlenku węgla? A to myślimy, jaki kwas pochodzi od dwutlenku węgla? Kwas węglowy, czyli H2CO3, czyli będzie CO3. Najpierw metal Ca, potem CO3. I teraz CO3 pochodzi od H2CO3, czyli jest dwuwartościowe, bo ma dwa wiązania po dwóch wodorach. Wapń jest w grupie drugiej, ma dwa wiązania, zresztą tutaj ma dwie grupy OH, więc też widzimy, że dwuwartościowe. 2, 2 zgadza się, nic nie trzeba uzgadniać. Plus, no i teraz spróbujmy wykombinować co. Ca poszło, C poszło, dwa tleny poszły, jeszcze jeden tlen stąd poszedł. Czyli z tych dwóch tlenów został jeden i dwa wodory, czyli woda. I od razu widzimy, że to równanie jest zbilansowane. Akurat nam się szczęśliwie udało, że nie musimy tego równania bilansować. I co teraz? No oczywiście pójdziemy za ciosem i napiszemy czwartą metodę otrzymywania soli w postaci ogólnego schematu. Tu mamy wodorotlenek plus i teraz będzie tlenek niemetalu, tak? Popatrzcie, na krzyż do tej metody. Tu był kwas i tlenek metalu, czyli jedno zastąpiliśmy tlenkiem, a teraz wodorotlenek i będzie tlenek niemetalu. Tyle napiszę. Tyle to będzie tlenek. Tlenek niemetalu Strzałka. Sól plus woda. I tym samym mamy cztery metody. Tylko uwaga, przy tej metodzie są dwa ograniczenia. Jedno, które koniecznie musicie wszyscy znać, być go świadomi. Mianowicie, że to jest metoda, którą można otrzymać tylko sól kwasu tlenowego. Nie dostaniemy w ten sposób żadnego chlorku, siarczku, fluorku, bromku, jodku. Dlaczego? Bo one nie mają swojego bezwodnika kwasowego, czyli tego odpowiadającego sobie tlenku niemetalu, więc po prostu bez sensu nie zbilansuje się, nic mądrego nie wyjdzie nam w ten sposób. I coś, co już dla tych ambitniejszych, wciąż nie zawsze musi ta reakcja zajść, no bo żeby zaszła, to któryś substrat musi być w stanie płynnym, czyli ciekłym lub gazowym. A czasem zdarza się, że obydwa są w stanie stałym, czyli na przykład gdybyśmy wzięli tutaj tlenek fosforu 5, P4O10, to reakcja by nie zaszła, bo oba są w fazie stałej i nie są wystarczająco ruchliwe, żeby <clears throat> taka reakcja mogła mieć miejsce. Więc tutaj rzeczywiście potrzeba, żeby któryś był w stanie płynnym. Najlepiej jakby dać wodę, tylko jakby dać wodę, no to przeważnie te tlenki od razu reagują do kwasu, więc to jest tak naprawdę reakcja z kwasem. Także tutaj taka subtelność. Myślę, że na tej nikt Was nie będzie łapał, natomiast pamiętajcie, że jeśli będzie pytanie o sól kwasu beztlenowego, to ta metoda nie działa. Zresztą jeszcze sobie przećwiczymy w ten sposób właśnie, jak wszystkimi możliwymi metodami otrzymać taką czy inną sól. I cóż, na podsumowanie tej części modułu, bo to jeszcze nie jest cały moduł, mogę powiedzieć, że poznaliśmy na razie cztery schematy. Są takie obowiązkowe schematy, te cztery, które na tym etapie w ramach treści tego modułu są w podstawie programowej. Cztery schematy otrzymywania soli i z nich dwa, ten pierwszy, którego nie ma na tablicy, reakcja zobojętniania, i ten trzeci. Te dwa działają zawsze, natomiast drugi i czwarty mają pewne wyjątki. Drugi tylko dla metali mniej szlachetnych od wodoru, a czwarty tylko dla soli kwasów tlenowych. I tyle na ten moment wystarczy, ale są jeszcze pewne subtelności związane z tak zwanym charakterem chemicznym tlenków i to już jest wiedza ze szkoły średniej, ale uważam, że można o tym wspomnieć na tym etapie, więc w postaci pewnego rodzaju bonusu przedstawię to w następnej odsłonie. Zostańcie ze mną. Tlenki ze względu na ich tak zwany charakter chemiczny można podzielić na cztery kategorie. I to jest taki logiczny podział, bo wynika on z odpowiedzi na dwa pytania, gdzie może być tylko tak lub nie. Jedno pytanie brzmi, czy reaguje z kwasami, drugie brzmi, czy reaguje z zasadami. To można się doprecyzować, że z rozcieńczonymi, że nieutleniającymi, ale to już znowu jest tak wchodzenie w detale takie bardziej dla licealisty czy dla studenta.
Tymczasem dwa pytania, dwie odpowiedzi tak, nie, cztery możliwości. Mógłbym tutaj narysować schemat logiczny, ale taki rysunek moim zdaniem lepiej przemawia. To, co zakreskowane na czerwono, oznacza, te tlenki reagują z kwasami. Czerwony to kolor papierka wskaźnikowego i oranżu metylowego w kwasie. Zakreskowane na niebiesko oznacza reagują z zasadami. Niebieski to kolor papierka wskaźnikowego w zasadzie. I teraz uwaga. Jak czytać, żeby dobrze czytać? Tę kratkę czytamy tlenki, które reagują z kwasami i nie reagują z zasadami. Gdybyśmy powiedzieli tlenki, które reagują z kwasami, to byśmy całą górę przeczytali, dwie kratki. Więc tu będą tlenki, które reagują z kwasami, ale nie reagują z zasadami. I te tlenki nazywają się tlenki zasadowe. Tlenki zasadowe. Może Wam się wydawać, że to jest nieintuicyjne, no bo jak to? No z kwasami reagują, a zasadowe. No ale właśnie, chemia jest heteronormatywna. Chemia nie lubi chłopczyk, chłopczyk, dziewczynka, dziewczynka. Więc jeżeli coś reaguje z kwasami, to znaczy, że ma właściwości zasadowe. I odwrotnie, tak? Dlatego ta nazwa jest całkiem logiczna. I teraz, wśród tych tlenków zasadowych będą między innymi te tlenki, które są tak hardkorowo zasadowe. To znaczy one są tak bardzo zasadowe, że jak się je wrzuci do wody, to one przereagują z wodą, dając zasadę, czyli dając roztwór wodorotlenku. To są takie. I tutaj będą właśnie tlenki metali pierwszej i drugiej grupy. Czyli tu będzie K2O, Na2O, MgO, CaO, BaO i wiele innych. Czyli te tlenki potasu, sodu, magnezu, wapnia, baru, ja je tutaj oddzielę jako osobną grupę i to są te hardkorowe. To są te, które nie tylko reagują z kwasami, a nie reagują z zasadami, ale jeszcze w dodatku reagują z wodą, dając zasady. Ale to nie wyczerpuje kategorii tlenki zasadowe, bo okazuje się, że tutaj jest też jeszcze całkiem sporo innych tlenków metali. Tlenków metali, które właśnie mają takie właściwości, że reagują z kwasami, natomiast nie reagują z zasadami. Ich jest dużo, ale nie bardzo dużo, tak? To znaczy są takie, które wydają... No nieważne, nie będę wchodził w szczegóły. Dobra. Co tu będzie między innymi? Tu będzie między innymi tlenek chromu 2, tlenek manganu 2, takie tlenki, tak jak kojarzę chyba również tlenek niklu 2. I jeszcze parę by się znalazło. Się trochę boję tutaj ryzykować, bo jest wiele takich tlenków, które wydaje się, że są zasadowe, a jednak są trochę inne, jednak mogą czasem reagować z zasadami. Ale tutaj tych tlenków troszkę będzie. Są układy okresowe, na których są ładnie te tlenki pozaznaczane. W pracowni u siebie też mam taki układ okresowy.
Natomiast to po to, żebyście wiedzieli, że są takie, które właśnie z wodą co prawda nie reagują, ale nie mają wątpliwości, że są zasadowe. Tylko trzeba im dać kwas i przereagują w odpowiedni sposób, a jak dać im zasadę, zasada ich nie ruszy. Naprzeciwko zaś mamy sytuację odwrotną, czyli tlenki, które reagują z zasadami, ale nie reagują z kwasami. I pewnie nie zaskoczę Was mówiąc, że nazywają się one tlenki kwasowe. Tlenki kwasowe. No i teraz. Tlenki kwasowe to niewątpliwie będą te wszystkie, które już znacie, stąd, że reagują z wodą, dając roztwory kwasów tlenowych. I to będą znowu nasze hardkory. Czyli tu będzie SO3 i SO2, bezwodniki kwasów siarkowego 6 i siarkowego 4 odpowiednio. Tu będzie dwutlenek węgla, tu będzie N2O5 i tu będzie P4O10. I jeszcze kilka innych jest takich hardkorów, ale ja się do tych ograniczę. Tutaj ogólnie będzie dużo tlenków niemetali. Właściwie to tylko część tlenków niemetali wypada, ale o tym sobie powiemy. Ale uwaga, uwaga, tutaj wśród tlenków kwasowych też się zdarzą takie tlenki, które nie są hardkorami, czyli nie reagują z wodą, ale jednak zdecydowanie są kwasowe, czyli z zasadami reagują, z kwasami nie reagują. I wśród nich będzie bardzo ważny tlenek, ten, który jest najwięcej w skorupie ziemskiej, czyli dwutlenek krzemu, tlenek krzemu 4. O, on będzie tutaj. No dobrze, co dalej? Mamy ten obszar. To są tlenki, które reagują zarówno z kwasami, jak i z zasadami. I takie tlenki nazywają się tlenki amfoteryczne. Tlenki amfoteryczne. I tutaj zdarzają się takie tlenki, które są wyraźnie amfoteryczne, to znaczy bez większego trudu jesteśmy w stanie zaobserwować ich właściwości amfoteryczne, czyli to, że reagują i z kwasami, i z zasadami. I wśród nich będzie tlenek glinu, tlenek cynku, tlenek ołowiu 2, czyli tlenki tak naprawdę metali już z prawej strony układu okresowego. Tak? Te są z grup głównych, cynk jest wprawdzie jeszcze z grupy 12 pobocznej, ale on też już właściwie właściwościami jest bardziej jak metal grupy głównej niż metal grupy pobocznej. Ale tutaj będą też takie tlenki, których właściwości tego typu trudniej zaobserwować, trzeba silnej zasady. Mocna zasada jest potrzebna, żeby pokazać właściwości kwasowe tlenku żelaza 3 albo tlenku miedzi 2. I myślę, że też warto tutaj będzie dodać takich bohaterów jak tlenek chromu 3, którego właściwości zasadowe stosunkowo łatwo zobaczyć, i tlenek manganu 4, żebyście zobaczyli, że o, proszę, chrom, mangan, mamy tych samych bohaterów i w tlenkach zasadowych, i w tlenkach amfoterycznych. Ale to Wam pokażę coś jeszcze bardziej hardkorowego. Mianowicie tlenek chromu 6 i tlenek manganu 7 to są tlenki kwasowe. Pomimo tego, że to są metale, no to już jest pełny hardcore, tak? I rzeczywiście są takie metale, w których w zależności od stopnia utlenienia może być właśnie tak, ale zawsze będzie kolejność taka, że niskie stopnie utlenienia, czyli tak jak się uczymy teraz, niskie wartościowości, to będą zasadowe, średnie to będą amfoteryczne, a wysokie to będą kwasowe. Nie dla wszystkich, ale dla tych, które wykazują wszystkie trzy typy charakteru chemicznego. No i wreszcie została nam grupa tych, które nie reagują ani z kwasami, ani z zasadami. Nazywamy je tlenki obojętne. Tlenki obojętne nie reagują ani z kwasami, ani z zasadami. I nie spotkać tutaj żadnego tlenku metalu. Tak, tlenku metalu. Nie spotkacie żadnego tlenku metalu tutaj. Tu będą wyłącznie tlenki niemetali. I to będą tylko tlenki niemetali o małych wartościowościach, 1 lub 2. Czyli tu na przykład będzie tlenek siarki 2, będzie czad, czyli tlenek węgla 2, będzie tlenek azotu 2 i tlenek azotu 1. Tego typu tlenki będą się pojawiały tutaj. Jeśli chodzi o grupę 17, to jeszcze dodam, że w grupie 17 wszystkie tlenki, jakie są, są tlenkami kwasowymi i to jeszcze w dodatku tymi hardkorowymi. Ale to już tak dla ciekawości, nie będę o to uzupełniał i tak dałem tutaj dużo przykładów. To było po to, żeby zarysować z grubsza, o co chodzi, a także dla moich uczniów i wszystkich, którzy mają dostęp do moich zadań, do niektórych zadań, bo lubię w tym module dawać zadania typu wskaż, która z dwóch reakcji chemicznych nie zachodzi i dlaczego. No i tutaj właśnie mogę dawać jakieś reakcje tlenków z wodorotlenkami lub z kwasami. No i trzeba będzie umieć rozpoznać, że ok, tu może zajść, a tu nie może zajść, bo to jest kwestia tego charakteru chemicznego. Tyle w tej odsłonie, ale przed nami jeszcze jedna odsłona teoretyczna, a potem przykłady. Zostańcie ze mną. Poznaliście już cztery metody otrzymywania soli i dowiedzieliście się o podziale tlenków na cztery kategorie, jeśli chodzi o ich tak zwany charakter chemiczny. Jeszcze dwie metody, ich nie ma w podstawie programowej, ale nie są szczególnie trudne, a w jakiś tam sposób uzupełniają Wam kompetencje w tym temacie. To będą reakcje, w których sole powstają w reakcji syntezy, czyli są jedynym produktem. Jedna z takich możliwości jest, no właśnie, może się tego już domyślaliście, Skoro w reakcji zobojętniania mogliśmy podmienić jeden z substratów na odpowiadający mu tlenek i dostawaliśmy nową metodę, to może dałoby się obydwa podmienić na tlenki. I odpowiedź brzmi tak, oczywiście można obydwa podmienić na tlenki. Możemy mieć na przykład taką sytuację, że mamy sobie tlenek potasu i dodajemy do niego tlenku siarki 6. To jest bardzo żrąca ciecz, no ale w odpowiednich warunkach można to zrobić. I cóż, podmieniliśmy wodorotlenek potasu na tlenek potasu, podmieniliśmy kwas siarkowy 6 na tlenek siarki 6, więc dalej powinniśmy dostać siarczan 6 potasu. On ma taki wzór, tak? Ja już z pamięci piszę, ponieważ tutaj jest SO4, które jest dwuwartościowe, a potas jest jednowartościowy, to potasy muszą być dwa. No i co? Tadam, samo się zbilansowało. I te równania reakcji rzeczywiście często same się bilansują. Zresztą z zasady bilansowanie równej reakcji analizy czy syntezy jest prostsze niż równej reakcji wymiany, bo jest po prostu mniejsze pole manewru. No dobrze. No i zapiszmy sobie, tak? Zapiszmy sobie schematycznie. To będzie piąty typ reakcji. Tlenek metalu, już piszę tyle zamiast tlenek, tak? Tlenek metalu plus tlenek niemetalu dają sól. I teraz zasady są dokładnie takie same jak w poprzednim typie, czyli tam, gdzie był wodorotlenek i tlenek niemetalu. Czyli po pierwsze i najważniejsze, może powstać tylko sól kwasu tlenowego, dla beztlenowego to jest bez sensu, a po drugie, no musi być tak, że coś pływa, tak? Czyli coś, przynajmniej jeden substrat musi być cieczą lub gazem, inaczej nie zajdzie. Ale to drugie myślę, że nie jest Wam w tej chwili potrzebne, ja tak mówię to dla porządku, dla zachowania pewnej całości. No i cóż, jeszcze może być tak, że tym razem kwasy beztlenowe, sole kwasów beztlenowych, tak, no bo one są teraz troszeczkę zdyskryminowane, dwa typy reakcji, gdzie one nie szły, to teraz coś takiego, co idzie tylko dla nich. Weźmy sobie metal, na przykład żelazo, i weźmy sobie chlor. Chlor jak reaguje z żelazem, nie musicie o tym wiedzieć, to doprowadza żelazo do wartościowości 3. Powstaje chlorek żelaza 3. Dwa chlory, trzy chlory, no to trzeba dać tutaj dwójkę, tutaj trójkę. No i żeby się żelazo zgadzało, trzeba dać dwójkę. O. I teraz to samo może się stać z prawie dowolnym metalem i z każdym z tych pięciu niemetali, o których wiemy, że <clears throat> są resztami kwasowymi w kwasach beztlenowych. Czyli oprócz chloru może być fluor, brom, jod albo siarka.
Z siarką taka reakcja zajdzie, żelaza z siarką, tylko trzeba ogrzać, trzeba pomóc troszeczkę temperaturą, ale tutaj, no rzeczywiście jak są w fazie stałej, to nie da rady, ale siarka łatwo stopnieje, więc bez większego trudu taką reakcję sprowokujemy. No i teraz kategoriami. Metal plus niemetal daje sól. No oczywiście musi być sensowny niemetal, czyli jeden z tych pięciu, o których mówiłem. No i tutaj z kolei powstanie tylko sól kwasu beztlenowego. Jak ktoś mi tą metodą otrzyma sól kwasu tlenowego i mu wyjdzie, to zaklaskam uszami. Tak? No bo tutaj po prostu ten niemetal to rzecz jasna nie może być tlenek, bo tylko tlen, no to powstanie tlenek, a nie sól, więc w ogóle nie ma takiej możliwości. Także podsumowując, znacie już 6 schematów reakcji otrzymywania soli i poza różnymi innymi zasadami 5 z nich działa dla soli kwasów tlenowych, a 4 z nich działają dla soli kwasów beztlenowych. A jak się stosuje tę wiedzę do zadań pod tytułem Otrzymaj sól wszystkimi możliwymi metodami, to zobaczycie w kolejnej odsłonie. Zostańcie ze mną.